To jest Wielki Podcast Maturalny, Twoje źródło wiedzy o maturze. Darmowe notatki do matury wysyłamy w każdy poniedziałek o godzinie dziewiętnastej. Zapisz się bezpłatnie na w w w kropka wielka powtórka maturalna kropka p l ukośnik podcast.
Filozofia to dziedzina wiedzy, która zajmuje się prawami natury, poznaniem miejsca człowieka we wszechświecie i wartościami. Porusza najbardziej podstawowe problemy, które dotyczą całej rzeczywistości, istoty i podstaw poznania, najważniejszych wartości, takich jak dobro i piękno, oraz natury ludzkiej. Pisarze i poeci często podejmują w swoich dziełach problemy stricte filozoficzne. Zdarza się, że utwory literackie są inspirowane jakąś myślą filozoficzną lub odwrotnie, pobudzają do refleksji filozoficznej. Dlatego związki między literaturą a filozofią są tak istotne. Obydwie zawierają u swoich podstaw określoną koncepcję rzeczywistości i człowieka. Literatura, podobnie jak filozofia, jest próbą odpowiedzi na podstawowe pytania nurtujące człowieka, dotyczące istnienia, wiedzy, wartości, rzeczywistości i ludzkiego doświadczenia, na przykład kim jest człowiek, dlaczego żyjemy, jak powstał świat, czy istnieje życie po śmierci, jak powinniśmy żyć. I szukanie odpowiedzi na niektóre z tych pytań nie obędzie się bez filozofii. Filozofia uczy stawiania pytań, a tym samym poznawania rzeczywistości i tego, co niezrozumiałe. A znajomość choćby tylko elementów filozofii pomaga w interpretacji utworu literackiego, zwłaszcza wtedy, gdy utwór nawiązuje poprzez poruszenie problematyki etycznej czy estetycznej do nurtu filozoficznego lub jest w nim przywołany konkretny kontekst interpretacyjny. Filozofia jest często niezbędna w odbiorze samych tekstów literackich. Daje nam narzędzia potrzebne do analizy problemów podejmowanych w lekturze, do zrozumienia działań czy wyborów bohaterów. Literatura i filozofia są zgodne z wzorcem osobowym epoki. Angażują się w przemyślenia o świecie i człowieku, analizując rzeczywistość i stawiając pytania o istotę istnienia.
Literatura poprzez swoje narracje, opowieści i wizje, natomiast filozofia poprzez swoje systemy myślowe i teorie. Obie dziedziny koncentrują się na poszukiwaniu prawdy, rozumieniu pojęć i rozwiązywaniu problemów filozoficznych. Obie wzajemnie się przenikają, inspirują się nawzajem i wspierają się w poszukiwaniu odpowiedzi na fundamentalne pytania dotyczące życia i sensu bytu. O co więc pyta filozofia i jak w literaturze na te pytania odpowiada? Pyta na przykład, jak żyć, jakie wartości wybierać. Ascetyzm mówi, że trzeba wyrzec się wszelkich dóbr doczesnych, żyć w ubóstwie i pokorze. Franciszkanizm, że podstawą trwałej radości są ubóstwo, prostota, zachwyt naturą, zaufanie Bogu. Stoicyzm to spokojnie znosić dole i niedole, unikać gwałtownych emocji i zachowywać równowagę. Epikureizm dążyć do szczęścia, ciesząc się dniem dzisiejszym i cenić sobie umiar. Hedonizm warto dążyć jedynie do zaznawania przyjemności. Egzystencjalizm godnie znosić wolność i samoświadomość człowieka, choć jest ona przyczyną jego samotności i tragizmu. Cynizm wiedzieć, że nie istnieją wartości wyższe. Ludzie dążą jedynie do realizacji swoich egoistycznych interesów. Nihilizm odrzucić wszystkie powszechnie przyjęte normy, zasady i wartości. Utylitaryzm czyny oceniać według tego, na ile ich skutki są użyteczne dla jednostki i ogółu. I praktycyzm stawiać sobie cele skromne, ale rozsądne i osiągalne. Filozofia pyta również, co jest najważniejsze w człowieku, a literatura odpowiada: sentymentalizm, czyli uczucie racja serca, intelektualizm, czyli intelekt, woluntaryzm to wola i aktywizm, intelekt, wola i uczucia są drugorzędne, ponieważ liczą się czyny. Filozofia pyta, co jest ważniejsze, jednostka czy zbiorowość? I mamy kolektywizm, a więc wartość ma wyłącznie zbiorowość, jednostka powinna mu się całkowicie podporządkować. Personalizm, wartość ma z kolei osoba, jednostka, która realizuje się w relacji do innych, nie tracąc jednak indywidualności.
Indywidualizm, czyli wartość ma wyłącznie jednostka, jej cele i jej los. Liberalizm, tu nadrzędną wartością jest wolność jednostki. I libertynizm, a więc wolność pozwala odrzucić normy obyczajowe, religijne i moralne. Filozofia pyta również, co może zdziałać dla ogółu wyjątkowa jednostka. Mesjanizm może zbawić i odrodzić ludzkość. Profetyzm może widzieć przyszłość. Prometeizm może się zbuntować i poświęcić dla dobra ludzkości. Filozofia pyta, co stanowi najważniejsze źródło poznania. Scjentyzm tylko nauki przyrodnicze, metafizykę należy odrzucić. Empiryzm wyłącznie doświadczenie, eksperyment. Sensualizm wyłącznie wrażenia zmysłowe. Racjonalizm jedynie rozum. Irracjonalizm na pewno nie rozum. Mistycyzm, medytacja, bezpośredni kontakt z Bogiem. Intuicjonizm, intuicja, czyli przeczucie, które sięga do istoty rzeczy. Sceptycyzm, nie ma takiego źródła, które pozwoliłoby uzyskać wiedzę pewną, właściwą postawą jest wątpienie. Filozofia pyta, z czego wynikają ludzkie czyny. Determinizm mówi, że istotne decyzje człowieka są wyznaczone przez czynniki od niego zależne, a więc biologizm, psychologizm, socjologizm. Z kolei indeterminizm mówi, że nie wszystko jest przesądzone z góry, jest miejsce na przypadek i wolną wolę. Filozofia pyta, czy prawda istnieje? Relatywizm mówi, że nie ma prawdy absolutnej. Prawda i oceny moralne zależą od okoliczności, czyli też od kontekstu. Natomiast uniwersalizm mówi, że prawdy są te same dla wszystkich. Filozofia pyta, czy Bóg istnieje. Teizm mówi, że Bóg istnieje. Deizm, że Bóg istnieje, ale nie ingeruje w losy świata. Panteizm, że Bóg i wszechświat są tym samym. Agnostycyzm, że nie wiadomo, czy Bóg istnieje, czy nie. Pytanie o istnienie Boga nie jest tu ważne. I ateizm mówi, że Bóg nie istnieje. Filozofia pyta, co jest ośrodkiem świata. Teocentryzm mówi, że w centrum zainteresowania jest Bóg. Antropocentryzm, człowiek jest ośrodkiem i celem wszechświata. Wszystko należy oceniać i rozpatrywać z punktu widzenia człowieka. Humanizm mówi, że człowiek jest istotą wyjątkową, powinien więc stanowić przedmiot ludzkich zainteresowań.
Filozofia pyta, ile jest substancji? Pluralizm – wiele równorzędnych. Dualizm – zasadniczo dwie, duch i materia. Monizm – jedna. Tak naprawdę istnieje albo materia, albo tylko duch. Filozofia pyta, co stanowi tworzywo świata? Spirytualizm – cała rzeczywistość jest duchowa. Idealizm – sprawy ducha, idee ogólne są pierwotne i ważniejsze niż sprawy materialne i niż rzeczy. Potocznie idealizm to kierowanie się wzniosłymi zasadami, gotowość do poświęceń. Realizm, rzeczywistość składa się z odrębnych, konkretnych rzeczy. Potocznie realizm to kierowanie się trzeźwą oceną sytuacji. I materializm, materia jest pierwotna, wszelkie przejawy ducha są wobec niej wtórne. Potocznie materializm to cenienie sobie tylko wartości materialnych, zwłaszcza pieniądza. Filozofia pyta, co czeka świat i społeczeństwo? Progresizm, nieustanny postęp, który prowadzi do optymizmu. Ewolucjonizm, stałe, powolne zmiany prowadzące w określonym kierunku, wynikające z praw natury. Dekadentyzm, schyłek, co prowadzi do niemocy i apatii. Katastrofizm, zagłada, która jest bliska i nieuchronna. Nie da się zaprzeczyć, że w każdej epoce literackiej twórczość pozostaje w ścisłym związku z przekonaniami filozoficznymi. Obydwie te dziedziny wzajemnie na siebie oddziałują. Jak widać, pisarze, poeci również stawiają sobie pytanie o prawdę. Także rola każdego rodzaju literatury polega między innymi na poszukiwaniu prawdy, czyli odpowiedzi na podstawowe pytania filozoficzne. Wszystkie rodzaje literackie, epika, liryka i dramat, mają związek z filozofią. Najczęściej relacja pomiędzy nimi polega na inspirowaniu się twórców myślą filozoficzną. Dlatego znajomość filozofii epok literackich jest niezbędna do przeprowadzenia interpretacji dzieła literackiego. To bohater literacki daje możliwość praktycznego ukazania konsekwencji przyjęcia pewnych założeń filozoficznych. Które więc postawy filozoficzne warto znać? Z antyku. Stoicyzm, który propaguje życie zgodne z rozumem i opanowanie namiętności jako najwyższą cnotę i warunek szczęścia.
Epikureizm, według którego życie szczęśliwe jest tożsame z życiem moralnym. Za szczęście epikurejczycy uznawali brak cierpień. To również dążenie do korzystania z uciech życia, ale z umiarem. Korzystanie z każdej chwili i tu hasło Horacego carpe diem, czyli chwytaj dzień. Hedoniści z kolei uważali rozkosz cielesną za jedyny cel życia człowieka i naczelny motyw ludzkiego postępowania. W średniowieczu światopogląd epoki był teocentryczny, czyli wszystkie sprawy ludzkie podporządkowane Bogu. Filozofia średniowieczna wyrastała z ducha chrześcijaństwa. Kontynuowała myśl grecką, ale dostosowaną do wymagań ideowych chrześcijaństwa. A więc mamy augustynizm i przekonanie, że człowiek jest zawieszony między niebem a ziemią, rozdarty między dobrem i złem. Święty Augustyn twierdził, że celem życia człowieka jest poznanie Boga i swojej duszy, a miernikiem wielkości człowieka są jego wartości wewnętrzne. Tomizm. Tu każdy człowiek znajduje się na ściśle określonym szczeblu drabiny bytów. Jeżeli właściwie pojmuje swoje przeznaczenie, musi się starać wznieść wyżej, walcząc z pokusami upadku, który prowadzi do wynaturzenia jego istoty i powołania. Dlatego święty Tomasz kładzie nacisk na etykę. Franciszkanizm to program wiary radosnej, prostej, płynącej z wszechogarniającej miłości do świata i wszelkiego stworzenia. Miłości poddanej ewangelicznym nakazom miłosierdzia, pokory, ubóstwa i braterstwa. Jeśli chodzi o renesans, światopogląd epoki był antropocentryczny, czyli stawiał człowieka w centrum. Tu warto pamiętać o podstawie humanizmu, prądu kulturowego głoszącego hasło „człowiekiem jestem i nic co ludzkie nie jest mi obce”. Głównymi składnikami światopoglądu humanistów były prądy filozoficzne wywodzące się ze starożytności, a więc epikureizm i stoicyzm. Neoplatonizm, czyli nowy platonizm, to próba połączenia chrześcijaństwa z poglądami greckiego filozofa. Świat dzieli się na część duchową, idealną, czyli Bóg, aniołowie, ludzka dusza, i materialną, czyli ludzkie ciało, zwierzęta, rośliny. Dzięki wolnej woli może człowiek kierować swoim losem. Neoplatonizm prowadzi do przekonania o ważności człowieka, o jego wielkich możliwościach. Irenizm to dążenie do przywrócenia jedności w świecie chrześcijańskim, czyli pokoju pomiędzy przedstawicielami różnych grup społecznych czy religijnych.
Barok. Filozofia baroku odświeża kwestie metafizyczne, w tym zagadnienie istnienia Boga. Główne cechy filozofii baroku skupiają się na antynomiach, czyli przeciwieństwach. Te przeciwieństwa to z jednej strony pozarozumowy, pozazmysłowy przedmiot dociekań, czyli rzeczywistość metafizyczna, z drugiej rozum jako narzędzie poznania, czyli racjonalizm. Jednak był to rozum skierowany na kwestie metafizyczne. I mamy tu Kartezjusza. Jego słynne cogito ergo sum, czyli myślę, więc jestem, jest właściwie dowodem niepewności człowieka. U Kartezjusza istotę ludzkiego bytu stanowi umysł. Pascal i człowiek jest według Pascala trzciną najsłabszą w przyrodzie, ale trzciną myślącą. W poznawaniu rzeczywistości rozum bywa jednak często zawodny. Jedyną formą kontaktu z Bogiem jest porządek serca. Poczucie niepokoju budzi w nim ludzka kruchość, słabość, ograniczoność, zwłaszcza w porównaniu z nieskończonością świata. Spinoza kontynuuje myśl Kartezjusza. Podstawą rozważań Spinozy były antynomie pomiędzy duchem a materią, Bogiem a przyrodą, stworzeniem a stwórcą. By wyjaśnić ten dualizm, Spinoza sformułował filozoficzny panteizm, czyli przekonanie, że cała przyroda jest po prostu Bogiem, a Bóg jest przyrodą. Oświecenie przyjmuje postawę krytycyzmu wobec świata, stawia na kierowanie się rozumem. Bardzo ważna dla oświecenia była idea postępu i stąd mamy racjonalizm. To pogląd, według którego podstawowym narzędziem poznania jest rozum. Zatem największą wartość przyznaje się rozumowi i logicznemu myśleniu. Empiryzm głosi, że źródłem ludzkiej wiedzy jest doświadczenie, a podstawowym narzędziem poznania są zmysły wykorzystywane w obserwacji świata. Empiryzm podkreśla, że rozum musi być podporządkowany obserwacji. Materializm to pogląd zakładający, że rzeczywistość ma charakter tylko fizyczny, to znaczy istnieje jedynie to, co jest dostępne zmysłom i co da się określić w czasie i przestrzeni. Deizm, czyli pogląd, który zakłada, że Bóg jest owszem stwórcą świata, ale nie ingeruje on w jego losy. I ateizm, pogląd, według którego Bóg nie istnieje, a jedyną realnie istniejącą rzeczywistością jest rzeczywistość empiryczna.
I romantyzm. Ojcami romantycznego światopoglądu byli filozofowie niemieccy i ich filozofia stała się ważna również dla polskich romantyków. Głosiła ona cztery najważniejsze postulaty. Za pomocą rozumu nie można świata zbadać i rozpoznać. W procesie poznawania świata należy posługiwać się wyobraźnią, przeczuciem i intuicją. Świat ma naturę duchową, materia jest drugorzędna, zatem w hierarchii wartości ducha należy postawić ponad materią. I poezja jest wyrazem geniuszu, elementem boskości w człowieku, a najważniejszym czynnikiem sprawczym poezji jest wyobraźnia. Ważne są tu również irracjonalizm, czyli pogląd przeciwny racjonalizmowi, a więc prawdy należy poszukiwać za pomocą środków pozarozumowych, takich jak intuicja, instynkt, wiara, przeczucie. Mistycyzm zakłada z kolei możliwość duchowego kontaktu z bóstwem, widzenie, objawienie, prorocze sny. Mistycy uważają, że takie wydarzenia są prawdziwą formą poznania świata, bo każdy element życia ma pozazmysłowy, niepoznawalny byt, a człowiek widzi tylko jedną realną stronę zjawisk. Idealizm, czyli wyższość ducha, idei nad materią, która jest wtórna. Pozytywizm i August Comte, według niego pozytywny to realny, użyteczny, pewny, ścisły. Zatem należy odrzucić metafizykę, zajmować się tym, co rzeczywiste i szukać związków między zjawiskami. John Stuart Mill, główny kontynuator oświeceniowego utylitaryzmu, za miarę dobra wszelkich zjawisk uważał ich pożyteczność dla ludzi. Człowiek powinien widzieć związek między szczęściem swoim i ogółu, dążyć do tego, co przyniesie korzyść innym. Literatura też ma być utylitarna. Jej zadaniem jest uczenie i krzewienie ideałów. Herbert Spencer, twórca ewolucjonizmu, według którego ewolucja jest niezbędnym elementem rozwoju i postępu ludzkości. Jest zdania, że społeczeństwo przypomina żywy organizm. Jeśli jedna z klas choruje, odczuwają to wszystkie pozostałe. To właśnie organicyzm. A więc poszczególne części powinny mieć na względzie dobro całości.
Determinizm głoszony przez Hipolita Taine'a zakłada, że zjawiska społeczne i przyrodnicze zależą od warunków, w jakich zachodzą. Człowiek też jest zdeterminowany, wpływają na niego rasa, środowisko i moment dziejowy. Scjentyzm to pogląd mający korzenie jeszcze w oświeceniowym racjonalizmie i empiryzmie. Uznaje za prawdziwe jedynie to, co możliwe do sprawdzenia za pomocą badań, rozumu. Wierzono, że nauka może odpowiedzieć na wszystkie pytania dotyczące świata. Fascynowały zwłaszcza nauki przyrodnicze i techniczne, gwałtownie się wówczas rozwijające. Filozofię młodej Polski zdominowały trzy koncepcje filozoficzne, które, jak się później okazało, miały ogromny wpływ na sposób myślenia ludzi, na rozwój literatury, sztuki i historii. Schopenhaueryzm to filozofia skrajnie pesymistyczna. Schopenhauer twierdził, że życie jest pasmem cierpień. Według niego człowiek pragnie szczęścia, dąży do niego, ale nigdy go nie osiąga. Istotą ludzkiego życia jest bezrozumny popęd życia bez celu, który nigdy nie będzie zaspokojony. Dlatego radzi, by wyzbyć się pożądań, namiętności, potrzeb i wejść w stan nirwany, która daje uczucie spokoju i pozwala uciec od pragnień i pożądań. Nietzscheanizm pogardzał wizją człowieka jako jednostki słabej i pesymistycznej. Nietzsche głosił kult życia, siły, woli i mocy człowieka, energię i indywidualizm. Zdefiniował koncepcję nadczłowieka, czyli jednostki silnej, powołanej do rządzenia, która będzie tworzyć państwo nadludzi. Ta koncepcja została później wykorzystana przez Hitlera dla zupełnie innej ideologii. I bergsonizm to filozofia życia, wolności i intuicji. Świat jest dynamiczny, a człowiek aktywny. Bergson głosił intuicjonizm, w myśl którego nie można poznać świata ani przez doświadczenie, ani przez racjonalne myślenie, ale jedynie za pomocą intuicji. I koncepcję elan vital, czyli energia wewnętrzna, siły wewnętrzne, które tkwią w człowieku i z których wynika ciągły rozwój człowieka. W dwudziestoleciu międzywojennym koncepcje filozoficzne proponują różne spojrzenie na życie człowieka, określają również kształt literatury.
Behawioryzm. Człowieka można poznać tylko poprzez obserwację jego zachowania i postępowania. Pomija się tu życie wewnętrzne człowieka i jego duszę i odczucia, ponieważ nie można ich obiektywnie obserwować i sprawdzić. Nie można poznać ludzkiej psychiki. Typ literatury będzie prezentował bohatera jakby od zewnątrz, opisując jego czyny, śledząc go, ale nie wnikając w psychikę i w przeżycia wewnętrzne. Z kolei freudyzm to psychoanaliza, tłumaczy zachowania człowieka wpływem nieświadomych popędów. Freud odkrył, że psychika ludzka składa się z trzech warstw. Ego, czyli ja, to jest warstwa zewnętrzna, powierzchniowa, kierowana rozumem i uzależniona od wymogów społecznych. Id, czyli ono, to zbiór popędów, pożądań, które tkwią w każdym człowieku, a których on sobie nie uświadamia. I superego, nadjaźń, zakodowany w psychice wzorzec wymogów, norm kulturowych, tradycyjnych, religijnych i tej sfery człowiek również sobie nie uświadamia. Freud doszedł do wniosku, że pomiędzy sferami id, czyli instynkt, a superego, czyli ideał, wzorzec, tworzy się napięcie, które generuje wiele stresów. Sztuka, kultura może być więc dowodem stłumienia natury. Pragmatyzm głosi praktyczny sposób myślenia i działania. Nauka, poznanie, działanie powinny mieć praktyczny i przydatny charakter. I katastrofizm, przeświadczenie o nadchodzącym upadku świata, zagładzie kultury i cywilizacji ludzkiej. I we współczesności na pewno egzystencjalizm, który podkreśla tragizm samotnego we wszechświecie człowieka, który przeżywa lęki egzystencjalne przed życiem, przed nieszczęściem, przed śmiercią. Ciągłe poczucie zagrożenia, trwoga, samotność sprawiają, że życie ludzkie staje się absurdem, że każdy człowiek egzystuje oddzielnie i nigdy nie pozna prawdy o drugim człowieku. Zatem pamiętajmy, że historia prądów umysłowych i filozofii epoki jest sprzężona z literaturą. Literatura stanowi odbicie stanu świadomości, światopoglądu i potrzeb ludzi w czasach powstania konkretnego utworu. Poeci i pisarze często w swoich dziełach prezentują konkretne postawy filozoficzne w sposób bardziej lub mniej jawny, sugerując je nam, czytelnikom. Tyle dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnej odsłonie podcastu, na który serdecznie Was zapraszam.